E, halo?
Rozpoznajesz głos swojej żony, Joe? Krzycz, krzycz!
Pomóż mi, proszę!
Przygotuj cały szmal, albo więcej jej nie zobaczysz.
Hej, czekaj, nie jestem Joe.
Masz mi dostarczyć trzysta patoli, rozumiesz?
Hej, ja nawet nie mam takiej sumy.
O, serio? Największa hawira na Sweet Island, a ty nie masz pieniędzy? Słuchaj mnie, daję ci pół godziny.
Hej, hej, sierżancie, sierżancie, sierżancie.
Spokojnie.
Ten telefon zadzwonił, a jakaś kobieta po drugiej stronie była trzymana jako zakładniczka.
W czyjej kieszeni znalazłeś ten telefon?
E, nie, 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 mówię prawdę. M- musimy namierzyć porywacza, proszę.
Oto on. Stoi przede mną. Idziemy na komisariat.
Nie, pan nie rozumie.
Słuchaj, idziesz ze mną na komisariat. Hej! Stój! Stój!
Sweet Island. E, to przecież niedaleko. To rzeczywiście największy dom w okolicy. Tak?
Masz gdzieś, co stanie się z twoją żoną?
Hej, właśnie szukam szmalu i zaraz ci go dostarczę.
Nie zgrywaj się. Nie masz dość szmalu w swoim sejfie?
W sejfie?
Twoja żona powiedziała mi o sejfie w gabinecie. Nie wkręcaj mnie.
Dobra, dobra. Dobra, dobra, widzę sejf, ale...
Wyjmij forsę i rób to, co ci każę.
Ale trzeba znać kod.
Otwórz go albo skrzywdzę twoją żonę.
Ale... Dobra, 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 dobra. Aha.
Masz minutę.
Dobra, dobra. Przyciski zero i trzy są najbardziej tłuste. Okej, czyli to są pierwsze cyfry. Dobrze. Co dalej? A zero, trzy, a... E, nie wiem, co dalej. A, to numer domu!
Cicho!
Okej. zero, trzy, siedemnaście. A, niech to!
Jaja sobie ze mnie robisz?
Nie!
Ostatnia szansa.
Dobra, dobra, czekaj proszę, daj mi szansę. Okej, okej, myśl. zero, trzy, co to jest? zero, trzy, zero, trzy. O, to data. Może to jakaś data. Jeśli to data, to marzec. Co może być w marcu? Pewnie coś ważnego, ale co? Co? O, tak, tak! Gdzie to?
Pośpiesz się, Joe. Pośpiesz się.
Mam. zero, jeden, zero, trzy. zero, jeden, zero, trzy. Tak! Dobrze. Otworzyłem sejf. Pieniądze, biżuteria i złoto są w środku.
Dixie Street dwa. Czekam tu na ciebie.
Tak, jasne, jasne. Dobrze, orety, orety, niedobrze. A, tak, a, okej, dobrze.
Rzuć torbę i odwróć się.
O, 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 a jasne, tak, spokojnie. Ja nie jestem złodziejem, jasne?
Tak. O, cuchnący typ wszedł mi do domu. <laughs> Otworzył sejf, a ja to źle odebrałem. <laughs> Tak.
Okej, okej, czyli jesteś Joe. Jesteś Joe, tak? Jesteś Joe. Twoja żona ma kłopoty. Porwano ją.
Siadaj.
Okej, spokojnie. Spokojnie.
I czekaj tu na gliny.
Dobrze, tylko spokojnie. Hej, hej, słuchaj, słuchaj. Próbuję pomóc. Jeśli tu zostanę, zrobią jej krzywdę.
Siadaj, wracaj na swoje miejsce.
Dobrze, dobrze, spokojnie, spokojnie. Wszystko w porządku. Spokojnie, spokojnie, dobrze, spokojnie. O, o, orety, wybacz, stary. A, a, przepraszam, wybacz. Okej, w porządku. Dobrze. Okej. Rety. O, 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 dobrze. To dla twojego dobra, wiesz?
<laughs>
Przyniosłem forsę.
Widzę. Połóż torbę i wynoś się stąd.
Ethan!
Nie, najpierw ją stąd wypuść.
O, serio? Ja ustalam zasady. Połóż torbę.
Ethan!
Nie masz zielonego pojęcia, przez co musiałem przejść.
Ethan!
Czego?
Kto to jest?
Twój mężulek, kocie.
To nie jest mój mąż. No, spójrz na niego. Bez urazy.
Nie no, luz.
O, e, kim ty u licha jesteś?
Tak. I skąd masz telefon mojego męża?
Hej, chciałem wam powiedzieć, ale mnie nie słuchaliście.
Szlag. Szlag. To twoja wina. Idiota z ciebie.
Kocie, to był twój pomysł, żeby go wkręcić. Jak niby miałem rozpoznać jego głos? Czekaj!
Jasne.
Okej. Pozbądźmy się go, dobrze? Przecież nikt nie będzie szukał jakiegoś bezdomnego gościa, nie?
Nie rób tego, proszę. Nikomu o tym nie powiem, przysięgam.
Kocie, mam to zrobić?
Nie. Szlag. Dlaczego muszę wszystko robić sama? Znowu. Siadaj! Zastanówmy się. O! Zostawimy mu torbę i parę drobnych. Na sejfie są jego odciski palców. Więc to jego czeka odsiadka.
Kocie, jesteś taka piękna i mądra.
A ty jesteś idiotą. Co tak stoisz? Skrępuj go!
O, wybacz, jasne. <laughs> O, rety.
Dzięki, nieznajomy.
O, stary, a mogłeś olać ten telefon. Obojętni mają w życiu lepiej, kumasz?
Dobrze, chodźmy. Miłej odsiadki. Arrivederci.
<laughs> To, o.
Zostańcie na swoich miejscach! Spokój! Spokój!
Joe! Joe!
Co tu się u licha wyprawia?
Joe! Tak bardzo się bałam. Chcieli nas okraść. Tak się cieszę, że jesteś. Tak się cieszę.
Nie ruszaj się.
Już rozumiem.
Joe?
Skarbie. Jak mogłaś to zrobić?
Joe?
Joe. Joe.
Wyprowadźcie ich.
Joe, nie, nie!
Ruchy, wychodzimy. Już.
Joe! Joe, proszę! Joe!
Tak. Nic mi nie jest.
Radzę zachować milczenie.
Halo, a co ze mną?
Dzień dobry. Jesteś bohaterem. Dzięki tobie udało nam się ich schwytać. I najmocniej przepraszam. Postąpiłem źle, kierując się uprzedzeniami. Dziękuję.
Przepraszam, że ci nie uwierzyłem. Moja żona okazała się oszustką, a co gdyby ktoś naprawdę był w niebezpieczeństwie, a kto inny znalazłby telefon? W dzisiejszym świecie brak współczucia. Potrzeba więcej takich ludzi.
I przepraszam za to.
A, nic mi nie jest. Jak mógłbym ci podziękować?
Pilnuj bardziej telefonu.
Nie, naprawdę. Pewnie szukasz pracy, prawda?
E, no tak, właściwie tak.
Mógłbym zaproponować ci stanowisko w mojej firmie.
No, to świetna propozycja, dzięki.
Świetnie. Pogadajmy o tym przy filiżance kawy.
Zgoda.
Świetnie.
Szlak. Nie, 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 nie.
Tylko nie mów o tym klientce.
A, nie, Brian. Wóz rozkraczy się tuż za bramą warsztatu.
I bardzo dobrze. Zedrzemy z niej dodatkowe trzy stówy.
Nie, stary. Zawsze działałem uczciwie.
O, taki jesteś dobry? Teraz? Po pięcioletniej odsiadce?
A ty skąd o tym wiesz?
Nieistotne. Najważniejsze, że szef o niczym nie wie.
Palant z ciebie, Brian.
Tak?
Tak.
Daj te kluczyki klientce, jeśli nie chcesz, żeby ten palant zabrał ci robotę. No, rusz się. Tak jest.
O, dziękuję. Uff, ratuje mnie pan. Wielkie dzięki.
Tak.
Ile za naprawę?
trzysta dolarów.
Serio, gdyby nie wasza pomoc. Muszę jechać odebrać mamę ze szpitala w sąsiednim mieście. Jeśli nie dojadę na czas, jej polisa wygaśnie i zedrą z nas krocie.
Fundusz zdrowotny. Oskubiecie z kasy szybciej niż oszuści.
U mnie też ostatnio trochę krucho z kasą. No, dzięki.
Dziękuję.
Dzięki.
Niestety w pani wozie e, trochę wycieka olej.
Co? Ale mówiliście, że z wozem wszystko w porządku.
Chyba już rozumiem. Przepraszam, drobne niedopatrzenie z naszej strony. Naprawa będzie na koszt firmy. Zajmie się tym najlepszy mechanik i za pół godziny wszystko będzie chodzić jak w zegarku. Brian, do roboty.
Jasne.
A ciebie zapraszam ze mną.
Dlaczego? Ale ja...
Natychmiast!
Panie Lukas, bo ja...
Cicho, Tommy! Wylatujesz.
Proszę dać mi jeszcze jedną szansę, błagam pana.
Niby czemu? Chciałeś naciągnąć klientkę na kasę, jak przestępca.
E, ale... E, proszę wybaczyć, to się więcej nie powtórzy, ja obiecuję.
Zgoda. Ale tylko dlatego, że się przyznałeś. Oddaj klucze.
Dziękuję, nie zawiodę pana.
Jesteś teraz nacenzurowanym. Degraduję cię do stopnia młodszego mechanika. Czy to jasne?
Tak.
Więc wracaj do pracy.
Dobrze. Brian! To zegarek klientki.
Był jej, zanim włożyła go do schowka.
Ech, mam tego dosyć. Idę powiedzieć o wszystkim szefowi.
Pierdol też byłeś kapusiem?
Do licha z tobą. Panie Lukas, i, ja, ja chciałem...
Brian, od dzisiaj zostajesz szefem zmiany.
O, dziękuję.
Miej go na oku. Gdy zobaczysz coś podejrzanego, daj mi znać.
Wie pan co? Już teraz mogę powiedzieć coś na jego temat.
Chętnie posłucham.
Zawsze bierze ostatnią butelkę piwa z lodówki. <laughs>
Nie mam czasu na głupie żarty, Brian. Śpieszy mi się. Muszę odebrać córkę z lotniska. Nie widzieliśmy się trzy lata. Wracajcie do pracy.
Tak jest. Teraz ja tu Jestem szefem. Więc wracaj do roboty, a ja się napiję. I poczekam na uroczą córkę szefa. Tommy, dlaczego musisz wszędzie wścibiać swój nos?
To przecież dochód z całego miesiąca.
Daj spokój. Staruszek zdecydowanie za mało nam płaci. Weź to.
Ziom, jutro przyjadą tu gliny.
To co? Siedzieliśmy sobie w barze, piliśmy piwko,
Rety, koleś.
a nieznani sprawcy włamali się w tym czasie do warsztatu.
Hej!
Tak. Przekopali całe biuro i
Odłóż je na miejsce. Oddaj to.
Co tu się dzieje?
próbował pana okraść.
Co? Nie! To on chciał ukraść forsę! Hej!
Więc czemu to ty trzymasz ją w ręce, cwaniaczku? Dosyć, Tommy. To koniec. Dzwonię po gliny.
Próbowałem go powstrzymać.
Dosyć! Opowiesz o tym w sądzie.
Ale nie...
Dobrze, że go pilnowałeś.
Tak jak pan prosił. Kto raz został przestępcą, zawsze nim będzie.
Co masz na myśli?
Szefie, nie wie pan? To mi siedział w pace.
To prawda, Tommy?
Tak, ale gdybym się przyznał, nie zatrudniłby mnie pan tu.
I dobrze bym zrobił.
Niech pan posłucha, to był Brian, ja tylko...
Dosyć! Te twoje głupie wymówki zostaw sobie dla policji.
Tato? Tu jesteś. Wiesz, która jest godzina?
Przepraszam, zasiedziałem się. Ciężki dzień. Jeden z mechaników chciał mnie okraść.
Mówisz serio?
Niestety tak. A w dodatku okazał się przestępcą, który ma na koncie odsiadkę. Spójrz. Poprosiłem komisarza Franka, żeby spojrzał w jego akta. Sama zobacz.
Czytałeś to?
Co takiego? Thomas Fox został skazany na pięć lat więzienia za napad na kobietę w nocy dwudziestego siódmego listopada na rogu osiemdziesiątej trzeciej i Alei Caldwella.
Czytaj dalej.
To dzień, w którym zaatakowano ciebie.
I to samo miejsce. Gdy ktoś chciał mnie okraść, jakiś przechodzień stanął w mojej obronie. Dzięki temu zdołałam uciec.
Więc ten drań napadł też ciebie?
To był on, mężczyzna, który mnie obronił. Trafił za to do więzienia?
Tak. To znaczy, że Tommy...
Mnie ocalił.
A ja nie dałem mu się wytłumaczyć. Musimy wyjaśnić wszystko policji. Są na dole.
Co się tu dzieje?
Spokojnie, Brian. Policja przeprowadza właśnie dochodzenie, by zebrać dowody przeciw temu złodziejowi.
Ha, to dobrze, bo bałem się, że... I dobrze. Niech ma za swoje.
A tak w ogóle, czy pamiętasz dokładnie, jak wczoraj przyłapałeś Tomiego?
Tak. No, e, właśnie mijałem pańskie biuro i drzwi były otwarte, więc zajrzałem. E, I zobaczyłem Tomiego, który otwierał szufladę i wyciągał pieniądze.
Aha. Tak jak myślałem.
Tak.
Dobrze, więc złodziejowi należy się kara. Zabrać go.
E, e, z, z, co to ma znaczyć?
Jeśli ktoś tu jest przestępcą, to ty. Zamek nie nosił śladów włamania. A drzwi i szufladę otworzono kluczem. Tym kluczem. Zabierzcie go.
Hej, zostawcie mnie!
Brian wiedział o mojej odsiadce, więc szantażował mnie i próbował wyłudzić forsę od tamtej klientki.
Dlaczego mi o tym nie powiedziałeś?
Bo... Bo bałem się, bałem się, że mnie pan zwolni, szefie.
Tommy, możesz być ze mną całkiem szczery. <laughs>
Dziękuję.
Ktoś jeszcze chciałby z tobą porozmawiać. Sophie?
Cześć, jestem Sophie. Kilka lat temu...
Tak, ja pamiętam cię.
Dziękuję. Gdybym wiedziała, że zrzucą całą winę na ciebie, to...
Już w porządku.
To chyba należy do ciebie.
Eee,
A co powiesz na piwko?
eee, to będzie moje pierwsze piwo w czasie pracy.
Serio? Więc Brian o tym też skłamał? Co za palant! <laughs>
Eee.